Tego ogrodu plebańskiego. I nagle zobaczyła na klonie jakąś niesamowitą światłość. Ten klon stał dosłownie w tym właśnie miejscu, gdzie obecnie jest kapliczka. I tutaj jak Państwo później podejdziecie, proszę zobaczyć, że z tego klonu objawień, z tego starego klonu został niewielki kawałek właśnie drewna. On tutaj jest za szybką. Będzie później można tutaj podejść i fragment tego drzewa zobaczyć. Niestety więcej nic się nie zachowało, ponieważ pielgrzymi jak tutaj przybywali, to dokładnie wszystko, prawda, z tego klonu zerwali i wywieźli po różnych stronach i Polski. No wtedy Polski nie było na mapach świata. A więc przenosimy się 27 czerwca po południu albo wczesnym wieczorem. Justynka wraca do domu, przychodzi obok właśnie kościoła, widzi na klonie wielką jasność. Przestraszyła się, nie wiedziała, co tam jest, więc podeszła bliżej do tego klonu i wtedy zauważyła na tym klonie jakąś piękną panią. Piękna pani, tak ją dziewczynka opisuje. Piękna pani, która siedzi na tronie. Matka Boża tronująca. Wokół aniołowie i za chwilę również jakby z góry schodzące dzieciątko Jezus. Pan Jezus, który zszedł do Matki Bożej i usiadł jej jako dzieciątko, usiadł jej na kolanach. To była ta pierwsza wizja, która została opisana, zapisana, jak Justyna Szafryńska widziała Matkę Bożą, a więc jako taką Madonnę tronującą, siedzącą na tronie z dzieciątkiem Jezus i wokoło Matki Najświętszej aniołowie, którzy jej i dzieciątku Jezus towarzyszyli, którzy im służyli. Oczywiście dziewczynka była bardzo pobożna i zaczęła się modlić. W tym strachu, zobaczcie Państwo, nie uciekła, ale zaczęła się modlić. Odmówiła modlitwę, którą znała, pewnie była to modlitwa Zdrowaś Maryjo. I co później? Pobiegła szybko do domu i powiedziała swojej matce, co widziała. Ale kiedy biegła do domu, napotkała księdza proboszcza.
I ksiądz proboszcz, kiedy zobaczył, że ona jest taka, prawda, rozemocjonowana, zapytał, co się stało. I księdzu proboszczowi też opowiedziała o tym widzeniu. Później też opowiedziała swojej matce. I ksiądz proboszcz, jego pierwsza myśl księdza proboszcza była właśnie taka. Jak jeszcze raz zobaczysz tę postać, tę piękną panią, to najpierw się jej zapytaj, kto ty jesteś. Kto ty jesteś. Kiedy później dziewczynka opowiedziała też swojej mamie, mama no, do końca też tak nie wierzyła, prawda? Mówi, trzeba powiedzieć o wszystkim księdzu, prawda, proboszczowi, żeby on potwierdził, czy rzeczywiście tak było, czy tak nie było. Następnego dnia przyszła na to samo miejsce, tutaj właśnie do tego klonu, towarzyszyła jej matka, ksiądz proboszcz, później też jej inne dzieci, między innymi druga ważna wizjonerka, widząca, Barbara Samulowska. Trochę młodsza, miała 12 lat, ale o Barbarze później jeszcze opowiem. Więc na początku przez 2-3 pierwsze dni tylko Justyna widzi Matkę Bożą na klonie. Natomiast później od drugiego albo trzeciego dnia również Barbara Samulowska, jej koleżanka i też dalsza kuzynka, też również widzi Matkę Bożą. I te objawienia, moi kochani, trwają, miały trwać aż do, tam jest to zapisane, aż do 8 września, czyli do tej uroczystości, w której my dzisiaj uczestniczyliśmy, Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, ale się nieco przedłużyły. Codziennie, każdego dnia dziewczynki przychodziły na to miejsce i tutaj objawiała się im Matka Boża. Zadawały pytania, otrzymywały od niej odpowiedzi, ale też za chwilę o tym. Dlaczego powiedziałem, że trochę się to przedłużyło, te objawienia? Ponieważ Matka Boża zapragnęła, żeby tutaj na tym miejscu powstała właśnie kaplica z jej figurą. I ksiądz proboszcz taką figurę zamówił w Norymberdze i ta figura niestety nie zdążyła przyjść zamówiona na 8 września. Więc Matka Boża się dostosowała do tej sytuacji i przedłużyła jeszcze swoje objawienia i one trwały aż do 16 września. Czyli no, jeszcze troszeczkę dłużej poczekała Matka Boża, aż jej figura tutaj przyszła. Ale wracam do czerwca. To jest też, pamiętajmy, już czas taki wakacyjny. W czasie wakacji objawienia trwały 3 razy dziennie, czyli miały miejsce 3 razy dziennie. A więc tak, rano, w południe i wieczorem, wtedy, kiedy tutaj ludność warmińska była przyzwyczajona do tego, że z tej wieży bił dzwon i odmawiano Anioł Pański. Praca wtedy stop, zamierała i odmawiano Anioł Pański, prawda? Więc w czasie wakacji 3 razy dziennie tutaj dziewczynki przychodziły i mogły się modlić i rozmawiać z Matką Bożą. Natomiast później, wcześniej, kiedy trwała szkoła, bo ona trwała jeszcze przy końcu czerwca i później jeszcze we wrześniu, tylko raz dziennie wtedy Matka Boża tutaj się zjawiała. Wszystkich, jak policzono tych zjawień, było około 160, a więc około 160 razy. Więc wracamy do prośby księdza proboszcza. Ksiądz proboszcz powiedział do Justyny: jak jeszcze raz zobaczysz tę piękną panią, zapytaj się, kto ty jesteś. Kto ty jesteś? I to pytanie jako pierwsze padło. Piękna pani, kto ty jesteś? I Maryja się tutaj przedstawiła: jestem niepokalanie poczęta. Jestem niepokalanie poczęta. I to jest, moi drodzy, jedno z takich głównych zdań, przekazów, przesłań właśnie z tego miejsca, tutaj z Gietrzwałdu, że Maryja jest niepokalanie poczęta. Jest niepokalanie poczęta. Niektórzy to też tłumaczą niepokalanym poczęciem, ale to o to samo oczywiście chodzi. A więc prawda o niepokalanym poczęciu Najświętszej Maryi Panny została tutaj w Gietrzwałdzie potwierdzona w czasie tych objawień. Maryja bez grzechu pierworodnego poczęta. Dlaczego? Bo została wybrana na matkę Boga człowieka Jezusa Chrystusa, na Matkę Bożą. Dlatego Bóg uchronił ją właśnie od tej skazy, tej zmazy grzechu pierworodnego. Co jeszcze Matka Boża nam tutaj powiedziała w tych dialogach, jakie możemy jeszcze wyciągnąć wnioski? Takie trzy najważniejsze to jest właśnie, przedstawiła się jako niepokalanie poczęta. Druga, kiedy dziewczynki pytały, czego chcesz od nas, piękna pani, co my mamy czynić, co mamy robić?
Pragnę, chcę, abyście codziennie odmawiali różaniec. To jest drugie przesłanie Gietrzwałdu. Modlitwa różańcowa i to codzienna modlitwa różańcowa. Pragnę, chcę, abyście codziennie odmawiali różaniec. Kiedy dziewczynki pytały, co zrobić, aby chorzy odzyskali zdrowie? Niech się modlą, niech odmawiają różaniec. Co zrobić, żeby opustoszałe warmińskie parafie, bo niektórzy proboszczowie za to, że odprawiali w języku polskim, głosili kazania, odprawiali po łacinie, ale po polsku głosili kazania, byli zamknięci przez, prawda, żandarmów. Co zrobić, żeby opustoszałe parafie odzyskały proboszczów? Jeżeli będziecie się modlić żarliwie, proboszczowie znowu wrócą, będziecie mieli w parafii księży. Dalej, co zrobić, żeby ktoś na przykład się odnalazł? Dużo ludzi zaginęło z Warmii, gdzieś tam emigrowało, szukało, prawda, pracy. Matka Boża zawsze mówiła, módlcie się gorliwie, a to wam się spełni. Co jeszcze w ramach tego przesłania modlitewnego? Były takie dwa podstawowe problemy moralne właśnie tutaj, XIX wiek, 1877, powtarzam ten rok objawień, tutaj na Warmii, ale też i w Gietrzwałdzie. Dwa takie podstawowe problemy moralne. Pierwszy problem... Bateria?
O, przestało działać. To nie mamy niestety.
Aha. Bateria czy?
Nie, nie, tam się to rozładowało.
Aha.